ZbigniewDolata. Bardzo proszę, czas dla pana.
Tak, dziękuję, panie przewodniczący. Ja nie miałem zamiaru zabierać głosu, ale jeden z przedmówców użył takiego określenia, że jeśli chodzi o rolnictwo ekologiczne, Polska jest daleko z tyłu za resztą świata i to jest absolutnie nieprawda. I myślę, że trzeba takie wypowiedzi, które tak naprawdę szkalują polskie rolnictwo, jednak prostować. Nie prostować, panie pośle, tam do prokuratury. No, wy jesteście aż tak radykalni, żebyście chcieli od razu zamykać i wrzeszczycie na tych swoich wiecach. A my nie, a my tylko mówimy, no proniemieccy niektórzy z was są bardzo, to prawda. Więc to Polacy będą oceniać. Natomiast polskie rolnictwo produkuje zdrową żywność, używamy zdecydowanie mniej środków ochrony roślin niż kraje Europy Zachodniej, więc akurat w tym względzie tutaj ten poseł, który użył takiego określenia, się po prostu głęboko myli.
Bardzo dziękuję panu posłowi. Bardzo.